Rozmowa z Gorzowa. Od poniedziałku do piątku po 9:00 rozmawiamy o sprawach ważnych dla miasta i regionu. Gospodarka, społeczeństwo, kultura, polityka. Z nami będziesz na bieżąco.
Marcin Sasin, witam Państwa. W studiu przewodniczący Solidarności w Poczcie Polskiej w województwie lubuskim, pan Sławomir Steltmann. Dzień dobry.
Dzień dobry panie redaktorze, dzień dobry państwu.
Narasta spór pomiędzy związkami pracowniczymi a władzami Poczty Polskiej dotyczący m.in. zakładowego układu zbiorowego pracy. No, mówi się o zwolnieniach prawie 9 tysięcy, prawie 10 tysięcy osób. A co jeśli chodzi o województwo lubuskie? Czy macie jakieś informacje dotyczące tego, co tu się będzie działo?
Tak, od roku jesteśmy świadkami niszczenia Poczty Polskiej, zwalniania pracowników, redukcji zatrudnienia, ograniczania dostępności społeczeństwa do usług pocztowych. Widzimy to też również na obszarze naszego województwa. Społeczeństwo pewnie zauważyło, że placówki się zamykają, godziny otwarcia dla klientów się ogranicza, listonosz coraz rzadziej widywany jest przez mieszkańców, przez społeczeństwo.
Puka do drzwi, tak?
No to się zauważa niestety. I ta redukcja zatrudnienia, która w tej chwili się odbywa, dotyka również pracowników Poczty Polskiej Województwa Lubuskiego.
Znaczy, teraz w Warszawie trwa okupacja jakby głównej siedziby, tak to chyba można nazwać, ale jako strajk jako taki chyba jeszcze nie wszedł w życie.
Nie, jesteśmy po referendum strajkowym wśród załogi, wśród pracowników. Pracownicy jednoznacznie się określili, że są gotowi do strajku w sytuacji trudnej, jeżeli będzie sytuacja podbramkowa. W tej chwili próbujemy innymi środkami spowodować, by pracodawca odstąpił od zamiaru wypowiedzenia zakładowego układu zbiorowego pracy. Jednak obserwujemy, że idzie to w złym kierunku, ponieważ jeszcze nie zakończyły się rozmowy w sprawie zakładowego układu zbiorowego pracy, a już pracodawca wystosował do przewodniczących zakładowych organizacji związkowych projekt regulaminu wynagradzania, czyli jednoznacznie to świadczy, że nie ma woli uzgodnienia zakładowego układu zbiorowego pracy.
Mhm. No dobrze, ale czego jako Solidarność oczekujecie? Bo nie jesteście jedynym związkiem w poczcie, ale czego oczekujecie dzisiaj? Bo z jednej strony mamy trudną sytuację poczty na rynku właściwie, z drugiej strony wasze oczekiwania i z trzeciej strony jakby no wszystkich pracowników, którzy wiadomo, że chcą pracować. Czego chce Solidarność?
Chcemy przede wszystkim przywrócenia szacunku dla pracownika Poczty Polskiej. Listonosz Listonosz, pracownik okienka pełni pewną misję dla społeczeństwa i chcemy to, żeby pracownik był godnie wynagradzany za to, co świadczy dla społeczeństwa i żeby nie zabierano przywilejów, które mieliśmy do tej pory, w cudzysłowie przywilejów, bo to były dodatki stażowe, to była premia roczna, to były nagrody jubileuszowe, odprawy emerytalne.
Mhm.
Dzisiaj się pracownikom to chce zabrać. Nie zgadzamy się z tym. Pracujemy również na najniższym wynagrodzeniu. 70% pracowników Poczty Polskiej otrzymuje wynagrodzenie zasadnicze poniżej kwoty minimalnej.
Jak to możliwe?
To jest tak, uzupełniana kwota minimalna jest premią do najniższej krajowej, tak?
Aha, w ten sposób. No dobrze, no ale pytanie, bo domagacie się tego, co pan powiedział, plus jeszcze podwyżek, bo o ile się nie mylę, to teraz na przełomie roku były podwyżki, ale Solidarność nie była z nich zadowolona.
Tak, my oczekiwaliśmy od pracodawcy podwyżki, zresztą to wyraziliśmy w pytaniu referendalnym, czy pracownik oczekuje podwyżki 1000 złotych do wynagrodzenia zasadniczego. W trakcie negocjacji pracodawca zaproponował około 400 zł.
Tam 460 brutto.
Później w trakcie negocjacji uzgodniono z jednym ze związków reprezentatywnych kwotę 460 zł brutto na jednego zatrudnionego i na taką kwotę przystał jeden ze związków reprezentatywnych.
Brutto. A z drugiej strony mamy też zarząd i tutaj muszę zacytować prezesa, który mówi w Pulsie Biznesu, że, cytuję, klienci nie muszą odczuć zwolnień, a na poczcie można podejść do pracy bardziej racjonalnie. Obecne kierownictwo mówi, że walczy z dużym kryzysem w poczcie, zastanym kryzysem, że od lat poczta nie była dostosowywana do rynku, do tego, co dzieje się na rynku tym kuriersko-pocztowym. Jak podchodzi do tego Solidarność? Bo pamiętamy przełom lat 2000, gdzie widać było, że firmy kurierskie wchodzą na rynek, że pojawiają się paczkomaty. Wiadomo, że są przeróżne firmy, także te z zagranicy. I na przykład Deutsche Post, jak się poczyta prasę branżową, to zareagowało, poszło w tym kierunku. Poczta Polska no, wymyślała różne swoje kierunki, no ale czy to nie jest efekt, czy skutek tego, w jakiej dzisiaj sytuacji jest?
No z pewnością jest to skutek, bo Poczta Polska przez lata nie była dofinansowana przez Skarbu Państwa.
No jesteście spółką akcyjną.
Może jesteśmy spółką akcyjną, nastawieni na, jak kodeks handlowy mówi, to spółki są nastawione na zysk, tak? I przede wszystkim zysk. Byliśmy pozbawieni dofinansowania ze Skarbu Państwa z powodów dyrektywy unijnej, która nie pozwalała na wsparcie finansowe.
No to chodzi o pomoc publiczną. No.
Tak, dokładnie tak.
Inne poczty zachodnie przed tą dyrektywą zostały wsparte finansowo przez rządy innych państw i dlatego też ich sytuacja na rynku kurierskim czy pocztowym jest zupełnie inna niż Poczta Polska. My się, powiem tak, gotowaliśmy w własnym sosie. 2 lata temu doszło do uchwalenia ustawy o wsparciu Poczty Polskiej, właściwie rekompensacie Poczcie Polskiej za świadczenie usługi powszechnej. Te pieniądze otrzymaliśmy dosyć późno, bo dopiero w ubiegłym roku, ponieważ Komisja Europejska wstrzymywała się z wydaniem zgody na pomoc publiczną. Dzisiaj te pieniądze dostaliśmy, mamy te pieniądze, jednak obecny zarząd przeznaczył te pieniądze na zwolnienia pracowników.
Na wypłaty, tak?
Dzisiaj te...
Dla zwalnianych pracowników, o to chodzi?
Tak, to w programie dobrowolnych, tak zwanym programie dobrowolnych odejść, bo to nie jest program dobrowolnych odejść, pracownicy są zaskakiwani, czy proponowane są im, jest proponowany im program dobrowolnych odejść poprzez wysyłanie maili do pracowników z zastrzeżeniem, że jeżeli pracownik się nie zgodzi czy nie przyjmie warunków przedstawionych przez pracodawcę, będzie podlegał zwolnieniom grupowym. I to się już dzieje. Od paru dni otrzymuję maile od pracodawcy na kilku pracowników, którym zamierzają wypowiedzieć umowę o pracę z tytułu zwolnień grupowych. Wczoraj wieczorem również dostałem cztery maile dotyczące 4 pracowników.
Mhm. Bo według danych, do których ja dotarłem, to w tym pierwszym etapie programu wzięło prawie 700, ponad 700 osób udział. 73% z tych wszystkich, którzy zadeklarowali chęć jakby wejścia w program dobrowolnych odejść. No ale pytanie jest zasadnicze. Jaka ta poczta ma być? Co się ma teraz wydarzyć? Bo zarząd mówi, że poczta stoi właściwie na granicy, rynek jest jaki jest. I teraz w którą stronę ma to iść zdaniem Solidarności? Powinno iść.
Zaskakuje nas to, co zarząd w tej chwili robi, bo program transformacji poczty. My obserwujemy, że ten program transformacji poczty polega w tej chwili tylko i wyłącznie na zwalnianiu pracowników. Obecny prezes Poczty Polskiej w mediach wyraża się niepochlebnie o firmie. Mówi, że jest Poczta Polska w stanie śmierci klinicznej. No, pracownicy mają defekt intelektualny. Też również w ten sposób wyraża prezes o pracownikach Poczty Polskiej.
Ja tego nie słyszałem.
Tak, no, to jest powszechna informacja krążąca w mediach. Więc w takim kierunku firma nie może iść. My obserwujemy w tej chwili spadek usług pocztowych po tych wypowiedziach prezesa. No to nie jest program naprawczy. My oczekujemy prawdziwego programu naprawczego. Oczekujemy pomocy państwa dla pracowników Poczty Polskiej. Przecież
A może trzeba, przepraszam, przerwę, ale może trzeba zrestrukturyzować firmę, bo w prywatnych firmach tak jest. No widzimy, co dzieje się na rynku pocztowo-kurierskim. Można wysłać paczkę, na drugi dzień ona będzie bardzo szybko w paczkomacie w drugiej części Polski. A czy nie ma pan wrażenia, że w pewnym momencie poczta poszła w złym kierunku? Można było cukierki kupić na poczcie, ale z dostarczeniem paczki czekało się no, kilka dni. Chodzi mi tylko o to, że bo pewnie pojawiają się głosy także wśród mieszkańców, którzy nas teraz słuchają. No dobrze, ale rynek jest no bezwzględny, tak? Czy poczta w poprzednich latach jakby próbowała dostosować się do tego trudnego rynku?
No nie będę tutaj odpowiadał za zarząd Poczty Polskiej, ale nie jest prawdą, że z terminowością Poczty Polskiej było coś nie tak. Mieliśmy punkty odbiorów w Żabkach, mamy dotychczas na urzędach pocztowych, mieliśmy na stacjach benzynowych Orlenu.
Mhm.
To nam zastępowało w pewnym paczkomaty, których nie mieliśmy, a z powodu dlatego, że nie mieliśmy środków na inwestycje, a jeżeli już te środki były, bo 2 lata temu również otrzymaliśmy takie środki, to procedury związane z przetargami komplikowały nam sytuację i spowalniały ten proces.
Paczkomaty. Jasne. Czyli można to przyspieszyć, ale też prawnie, bez uszczerbku próbuję jakby wyłuskać to, co pan ma na myśli, czyli ludzie to jest wartość dla Solidarności, a można przyspieszyć jakby i ulepszyć funkcjonowanie poczty zmianami w przepisach i prawie.
Oczywiście tak, ale my również mamy nowoczesne maszyny w węzłach rozdzielczych, które zostały zamontowane w ostatnich 2 latach. Węzły te w tej chwili świecą pustkami. Brakuje przesyłek, które moglibyśmy w sposób sprawny doręczać mieszkańcom.
Jasne.
Mamy służbę doręczeń. Listonosze docierają póki co jeszcze w miarę codziennie do mieszkańców. Prawdopodobnie się to zmieni, bo zarząd planuje, że doręczanie przesyłek przez listonoszy, szczególnie na wsiach, będzie co drugi, co trzeci, nawet co czwarty dzień, a być może raz w tygodniu tylko, ze względu na te działania, które teraz podejmuje związane z redukcją zatrudnienia.
Czyli co się, bo musimy powoli już kończyć, co się może zdarzyć w najbliższym czasie i czego oczekujecie?
Oczekujemy wsparcia państwa, bo jeżeli nie będzie tego wsparcia państwa i woli do tego, żeby firma dalej funkcjonowała i pełniła swą misję, to jeżeli my tego nie powstrzymamy jako Solidarność, to z firmą, pracownikami może być No, źle, po prostu źle, tak.
Czy na najbliższym czasie może być strajk na poczcie? Taki generalny?
W dniu dzisiejszym o godzinie 11 mają rozpocząć się kolejne rozmowy w sprawie zakładowego układu zbiorowego pracy. Pracodawca, tak jak pan redaktor wcześniej wspomniał, zespoły negocjacyjne okupują w tej chwili budynek Zarządu Poczty Polskiej na ulicy Rodziny Hiszpańskich 8 i oczekują tam pracodawcy na rozpoczęcie rozmów. Jednak pracodawca sprytnie przełożył miejsce spotkania na zupełnie inne, odległe miejsce w Warszawie.
To w ostatnich dniach się wydarzyło, tak.
Dzisiaj również, bo to w dniu wczorajszym również przyszedł mail, że na dzisiejsze spotkanie również przekłada miejsce na Łączyny 8, sprytnie, żeby wyciągnąć pracowników, członków związkowców, którzy okupują siedzibę zarządu, do innego miejsca. Cel taki, żeby przerwać okupację siedziby zarządu.
Czyli na razie jesteśmy w kropce. Znaczy jesteście jako Solidarność.
Jesteśmy w kropce. Tutaj pracownikom gwarantujemy, że pełną ochronę związkową, pomoc prawną. Jeżeli będzie taka konieczność, również w sądach pracy wstawimy się za pracownikami.
Dziękuję za rozmowę. Przewodniczący Solidarności w Poczcie Polskiej w województwie lubuskim Sławomir Steltmann był Państwa i moim gościem. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.
Rozmowa z Gorzowa. Od poniedziałku do piątku po 9:00 rozmawiamy o sprawach ważnych dla miasta i regionu. Gospodarka, społeczeństwo, kultura, polityka. Z nami będziesz na bieżąco.